Wyboru tych projektów. Przypomnę, że wpłynęło ich około 300, około 195 jest na liście do głosowania i ja się bardzo cieszę z tego, że już tysiące Szczecinian, bo myślę, że Panie Michale, ile ponad 5 tysięcy na pewno już zagłosowało w tej chwili, prawda? Więc to jest naprawdę dobry wynik. Głosujemy do 8 listopada, zatem jest jeszcze trochę czasu i do tego też wszystkich za pośrednictwem obecnych tu mediów zachęcamy do wejścia na strony miasta, do odnalezienia tej zakładki. Tam można zagłosować. Głosowanie jest głosowaniem imiennym. Każdy poprzez własny PESEL identyfikuje się i w ten sposób może zagłosować przez internet, ale też tak głosowanie jest możliwe w radach osiedli. Podczas dyżurów rad osiedli można też w formie papierowej dokonać tego aktu głosowania i wybrać inwestycję, którą uznamy za najważniejszą. Miasto sfinansuje tyle inwestycji, ile uda się zmieścić od początku listy do kwoty 5 milionów złotych. I myślę, że będziemy ten proces kontynuowali. On się cieszy dużym zainteresowaniem i myślę, że dzisiaj, że tak powiem, nie aż tak liczna obecność mieszkańców jak w zeszłym roku, też jest efekt tego, że wiele osób wówczas przychodziło z projektami inwestycyjnymi, które dziś znalazły się w budżecie obywatelskim i we wtorek, przepraszam. We wtorek, także we wtorek też będziemy jeszcze kontynuowali, kto dzisiaj nie mógł być. I myślę, że dzięki temu te uwagi będziemy w stanie odnieść się do nich w trakcie prac nad budżetem, a w końcówce listopada ten budżet pojawi się jako dokument obowiązujący i będziemy mogli go realizować w przyszłym roku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie. Zanim oddam głos panu skarbnikowi, chciałbym jeszcze raz przypomnieć to, o czym mówił przed chwilą pan prezydent. Mamy sposobność głosowania na szczeciński budżet obywatelski. Państwo mogą z tej okoliczności skorzystać. Przypomnę, że do 8 listopada do godziny 24 można zagłosować w tak wielu różnych miejscach. Oczywiście to głosowanie w wersji papierowej tutaj na Placu Armii Krajowej do godziny 24 i w internecie, natomiast we wszystkich innych miejscach, czyli w radach osiedlowych, filii Urzędu Miasta, to w godzinach ich pracy, a my przede wszystkim zachęcamy w trosce o środowisko naturalne, aby głosować przez internet. Jest to forma łatwa, przyjemna, dodatkowo jeszcze dająca możliwość zapoznania się z projektami, które zostały złożone w ramach budżetu obywatelskiego. Panie skarbniku, oddaję panu głos.